3, 2. Cześć, witam Was w moim mieszkanku, do którego przeprowadziłem się 2 dni temu. Jesteśmy teraz w Łodzi. Nie ma tutaj moich rzeczy osobistych, ale to dlatego, że po prostu nie zdążyłem ich przywieźć, a nie dlatego, że wynajęliśmy je po to, żeby nagranie dobrze wyglądało, choć można byłoby tak pomyśleć. Jesteśmy w Łodzi, ponieważ tutaj rozpoczynamy projekt inwestycyjny. Odbieraliśmy właśnie wczoraj i przedwczoraj kilkanaście mieszkań, które będziemy teraz remontować, wykańczać i potem wynajmować. Więc zapraszam Was do obejrzenia dnia z mojego życia w Łodzi. Nie jest to miasto, w którym zakochałem się od pierwszego wejrzenia. Musiałem tu kilka razy przyjechać.
Łódź.
Pierwszy raz w takich biznesowych celach to przyjechałem około rok temu, w maju 2019. No a teraz już mamy tutaj co robić, więc zdecydowałem się przeprowadzić tutaj, aby wszystkiego dopilnować. Pojedziemy teraz na ulicę Piotrkowską do naszego notariusza. Tam odbierzemy ostatnie wypisy umów cesji, umów deweloperskich i potem pojedziemy na inwestycje, gdzie pokażę Wam wszystkie mieszkania, które odebraliśmy, albo przynajmniej część. O, dzwoni Norbert. Cześć Norbi.
Hej.
W telewizji jesteś, także nie przeklinaj, nie używaj brzydkich słów.
Dobrze.
Bo to się kameruje. Potem Renata zobaczy. Jadę teraz po mieście i opowiadam o historii Łodzi. W którym roku powstała i tak dalej.
A no to ty taki przewodnik jesteś.
Taki jestem trochę przewodnik akrobata. Jesteśmy teraz na OFF Piotrkowska, w mega fajnym miejscu. Mieszkając przez 5 lat w Warszawie nie znalazłem tak klimatycznego miejsca. Jest tu dużo knajp, za każdym razem jak przyjeżdżamy na jakąś umowę, coś załatwić u notariusza, jemy albo w spółdzielni, albo w pracowni, albo w innej knajpie, są tanie lunche, także jest to fajny przykład, jak można zagospodarować taką przestrzeń przez wiele lat nieużywaną i zrobić z tego coś fajnego. Dla Ciebie kawka.
Wchodzimy na inwestycję Primo. Ona składa się z dwóch etapów. Ten pierwszy już jest ukończony. Tu było ponad 200 mieszkań. Drugi będzie gotowy pod koniec tego roku. Teraz wjedziemy sobie na jedno z takich przykładowych mieszkań, które bym Wam chciał pokazać. No i pokażemy, jak to wygląda, w jakim standardzie one są teraz. Jesteśmy w mieszkaniu o powierzchni około 40 metrów. To kupił jeden z naszych klientów. Nie będziemy tutaj nic dzielić, zmieniać. W takim układzie, jak to mieszkanie zostało oddawane przez dewelopera, tak będzie wykończone i potem wynajmowane. Tu warto zwrócić uwagę na bardzo fajny widok. Jesteśmy na 9. piętrze. Widać stąd sporą część Łodzi. Tutaj mamy najbliżej dworzec fabryczny. Raz, bo przyjechałem do Łodzi pociągiem, idąc z niego od drzwi dworca fabrycznego do drzwi, do klatki tak naprawdę tej inwestycji idzie się około 2 minuty i 20 sekund, jak mierzyłem stoperem. Także nawet gdyby ktoś pracował w Warszawie, a chciał mieszkać w Łodzi, albo na przykład ktoś właśnie dojeżdżałby codziennie do Warszawy, to jest to w porządku miejsce, żeby zamieszkać. No obok mamy planetarium EC1, nową bramę miasta Łodzi wybudowaną przez Skanskę, no i kolejne biurowce, które już wkrótce, miejmy nadzieję, że będą zasiedlone przez kolejne firmy. Teraz przejdziemy do klatki B, gdzie mamy 12 mieszkań. Pokażemy też jedno z nich, także zapraszam. Deweloper bardzo fajnie rozwiązał tutaj kwestię kluczy. Często na nowych inwestycjach one się potrafią zagubić. Jest tak, że każdy z właścicieli otrzymuje jeden klucz taki budowlany, który daje się na przykład ekipie remontowej do wykończenia. Natomiast komplet kluczy już takich ostatecznych, których jest tam bodajże 5. Programowanie tego zamka polega na tym, że po włożeniu tego klucza docelowego i przekręceniu zamka wkładka budowlana przestaje działać, czyli ten klucz jest tak naprawdę do kosza, więc nie ma obawy, że na przykład gdyby ekipa remontowa sobie ten klucz dorobiła, to nawet już nie wejdzie. Także teraz mamy tą wkładkę budowlaną, ale to jest ciekawostka, bardzo sprytnie rozwiązane. Ciekawym sposobem na zapewnienie nowych nabywców o tym, czy i jak zostały wykonane wszystkie instalacje, są takie karty wielkości karty kredytowej, które deweloper rozdaje. Tam jest karta SD do włamania i po wgraniu ją w komputer można sobie zobaczyć, jak są rozprowadzone po podłogach wszelkie instalacje. Jest tam kilka etapów robienia zdjęć, stawiania ścian i tak dalej, więc można zobaczyć, jak ten lokal powstawał i gdzie leżą instalacje w przypadku, gdyby ktoś chciał dokonywać jakichś przeróbek. Całe mieszkanie ma 65 metrów kwadratowych.
Składa się aktualnie z trzech pokoi, no ale będziemy je przerabiać zgodnie z pomysłem maksymalizowania rentowności z najmu. Ten pokój ma około 20 metrów kwadratowych. Powstanie z niego pełnoprawna kawalerka, zresztą z balkonem. Zrobimy to w ten sposób, że wydzielimy tutaj łazienkę. Po drugiej stronie jest aktualna łazienka, więc nie ma problemu w kontekście pionów wodno-kanalizacyjnych czy też wentylacji. Także robimy wszystko zgodnie ze sztuką budowlaną. Każde pomieszczenie ma osobną wentylację, łazienka powinna mieć osobną wentylację. Tak więc tu będzie łazienka, w tym miejscu wyciągniemy nowy aneks kuchenny, a wejście do tej kawalerki będzie prawdopodobnie gdzieś tutaj. Więc najemca sobie wejdzie do mieszkania, tu będzie miał gdzieś drzwi do łazienki, aneks kuchenny, dalej stanie prawdopodobnie szafa Pax z Ikea, nie jest to reklama, po prostu to jest najlepsza szafa na świecie, a dalej będzie wersalka. Tak więc to będzie jeden unit mieszkalny, natomiast tutaj staną drzwi do drugiego mieszkania, ten domofon będzie przeniesiony na ten wspólny przedpokój dla tych dwóch najemców. Po lewej stronie troszkę powiększymy to pomieszczenie i zrobimy z tego pełnoprawną łazienkę. Natomiast to miejsce, w którym teraz znajduje się łazienka, będzie przekształcone, będzie troszkę zmniejszone i przekształcone na garderobę. Tutaj była pierwotnie łazienka, więc te piony wodno-kanalizacyjne i wentylacja zostanie wykorzystana do tej pierwszej łazienki, a to WC przerobimy na łazienkę do tego mieszkania. Więc wszystkie instalacje mamy w dobrych miejscach. No i tak, tutaj będzie prawdopodobnie aneks kuchenny, ponieważ potrzebujemy wodę pociągnąć z łazienki. Tu będzie salonik, pewnie ta ściana wyleci, żeby było więcej przestrzeni. Tutaj też jest balkon, to jest akurat od strony północnej. I tutaj będzie nieduża sypialnia, tak więc najemcy to będzie raczej dla pary. Mieszkanie, samo to mieszkanie ma około 38, może 40 metrów kwadratowych, więc po zaadaptowaniu będzie raczej przeznaczone dla pary albo dla singla, który chce mieć po prostu większy komfort. Miejsce właściwie w tych wszystkich lokalach, które już zaadaptujemy, znajdzie przynajmniej 100 najemców, czyli przynajmniej 100 młodych osób będzie mieszkać w tej inwestycji i będzie wynajmować mieszkania od nas. Można by się zastanowić, kto to najmie i kiedy. No mamy nadzieję, że kiedy sytuacja wróci do normy, studenci wrócą na uczelnię, a pracownicy młodzi do pracy, to okoliczne miejsca, czyli między innymi Wydział Prawa i Administracji, Collegium Anatomicum i inne wydziały Uniwersytetu Łódzkiego. To jest grupa naszych docelowych najemców, a także młodzi pracownicy, młode osoby pracujące umysłowo, sympatyczne, jak my to nazywamy, które pracują w okolicznych biurowcach. Tak jak wspominałem, jest blisko dworca fabrycznego. Tutaj powstaje mini metro, które będzie łączyć dworzec fabryczny z Łodzią Kaliską. Także komunikacyjnie jest to dobra lokalizacja, zarówno pod kątem przejścia na pieszo, bądź dojechania tramwajem czy autobusem. Razem z grupą 3QQ kupiliśmy w tej inwestycji ponad 40 mieszkań. Wszystkie są przeznaczone na wynajem. To stanowi nieco ponad 10% całej inwestycji. Dziś pokazywałem Wam takie przykładowe lokale, które będziemy wykańczać i dzielić. Na pierwszym etapie jest to niecałe 20 mieszkań, także teraz mamy duże zadanie przed sobą, ponieważ przez najbliższe 3 do 4 miesięcy będziemy się zajmować wyłącznie adaptacją. Teraz trwają tutaj ostatnie prace koncepcyjne, szlify pod kątem tego, jak mają zostać rozmieszczone ścianki działowe, jak te mieszkania zaprojektować tak, żeby było ekonomicznie dla inwestora i maksymalnie użytkowo dla najemcy. No i cóż, ja wracam do pracy, mam za 15 minut spotkanie z ostatnią ekipą wykończeniową na dzisiaj. Mam nadzieję, że za kilka miesięcy spotkamy się i mieszkania będą wyglądać już tak. Ja Wam dziękuję serdecznie za spędzenie tego dnia ze mną i zapraszam do śledzenia kanału 3QQ.